Zbigniew Zając, Sportowy Kwadrans. Jesteśmy przed S B S pięć, Seaside Battles pięć w Szczecinie. Ze mną Paweł Borysewicz, witam Cię.
Witam serdecznie wszystkich.
Paweł, pierwszy Twój wywiad? Któryś kolejny?
Któryś kolejny już.
No to słuchajcie, jest przygotowany, zaraz będziemy strzelać pytaniami. E, miałeś przyjemność już walczyć na S B S-ie, nie był to udany pojedynek. Coś więcej na ten temat?
Szczerze, chciałbym zapomnieć troszeczkę o tym pojedynku, ale nie zapomnę nigdy o emocjach z nim związanych, ponieważ wtedy bardziej niż na wygranej zależało mi po prostu, żeby wyjść. Czułem ekscytację wielką, no i to mnie też skłoniło, żeby wziąć ten pojedynek, ale brak bojowego nastawienia, wszystko, bardziej chęć wystąpienia tylko.
Rekord aktualny to jeden jeden, jedno zwycięstwo, jedna przegrana właśnie z Alanem Kinem. No właśnie, już y, gdzieś w którymś momencie y, mówiliśmy o tym, że ten pojedynek z Alanem Kinem, mimo że przegrany, on trochę dzisiaj, y, tak jak mówisz, chcesz zapominać, ale z drugiej strony z Alanem Kinem chyba nawiązaliście jakąś taką przyjemną, sympatyczną nić porozumienia.
Tak jest, razem obecnie trenujemy u Radka Króla w Olimpie i pomaga mi też dużo w przygotowaniach, za co jestem bardzo wdzięczny.
Czyli jednym słowem, mówiąc krótko, naparza go mocno po to, żeby był lepszy.
Tak jest.
Alan, dziękujemy Ci za to. Świetna sprawa. E, tym razem e, twoim przeciwnikiem Marek Szyrmo. Jak oceniasz swojego przeciwnika?
Młody chłopak, ambitny. Szczerze widziałem tylko...
No ale ty też do staruszków nie należysz.
Nie, nie, no jest między nami sześć lat różnicy, ale no, obaj młodzi i bojowi, <laughs> ale widziałem jedną walkę niestety, przegraną. Ostatnio wygrał na gali Contender, ale niestety Polsat nie pokazał tej walki, czego mi szkoda, bo chciałem coś wyciągnąć, ale wszystkie materiały jakie są przeanalizowane, jestem do niego jak najbardziej gotowy.
To też trochę przybliżmy twoją postać, e, Paweł. E, kiedy zacząłeś trenować sporty walki?
M M A stricte trenuję od stycznia tamtego roku. Wcześniej był epizod z karate, ale niektóre rzeczy mi się tak nie przełożyły do tego, oprócz kopnięć może. Ale wiem, że zrobiłem duży progres. Szybko wszystko idzie, dużo osób stoi za mną, którzy mi pomagają. Między innymi Radek Kra- Kramarz, który jest no, dyrektorem sportowym w S B S i pomaga mi ze wszystkim. Również jestem wdzięczny bardzo za zorganizowanie tej walki, ponieważ idealny przeciwnik dla mnie na ten moment.
Mhm. E, czyli tak naprawdę twoja przygoda ze sportami walki nie jest taka długa.
W M M A nie.
Mhm. A inne dyscypliny oprócz karate?
Nie trenowałem nic więcej.
No, czyli właściwie to jest dwa lata, trzy lata, ile?
Tak M M A półtora roku nawet.
Mhm. Czyli no, Wchodzisz w ten świat M M A, ale już zwycięstwo. Jak się czułeś po tym zwycięstwie?
Fantastycznie, wspaniałe emocje. Zależało mi, żeby tą wygraną walkę wygrać przez poddanie bądź przez knockout. Była decyzja, jednak nie przekreśla to tego, że byłem naprawdę zadowolony i to mnie pchnęło dalej, żeby się rozwijać w tym kierunku.
Mhm. Kiedy wchodzisz do oktagonu, co jest dla ciebie najważniejsze? Koncentracja na przeciwniku, widzisz trybuny, czujesz to, co się w tym wszystkim dzieje, czy wręcz przeciwnie, odłączasz się i jesteś taki mocno sfokusowany na tym?
Mam takie mieszane odczucia, ponieważ jak wchodzę do klatki, jest totalne wyciszenie, ale podczas walki słyszę jednak tych kibiców i dodaje to bardzo dużo i również teraz będzie sporo kibiców ode mnie i chcę im udowodnić, że rok temu to była totalnie inna osoba i teraz nie chcę ich zawieść po prostu.
Kto będzie stał w twoim narożniku?
Radek Król, Radek Kramarz, który mi pomagał również w przygotowaniach parterowych i Jakub Cieślak, kolega ze Stargardu.
Mhm.
Będzie dobrze wszystko.
No, Radek Król, czyli trener boksu, także Marek, uważaj, bo coś czuję, że to jest dobre przygotowanie bokserskie i, i to będzie. Co?
Zapaśniczo też i parterowe.
Okej. Okay. Parter, rozumiem, w Berserkersach u Piotrka Bagińskiego, czyli też jeden z najlepszych parterów.
Tak jest.
Piotrka pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiam również.
Zapewne będzie na gali, bo on raczej nie przegapi takiej możliwości popodpowiadania swoim zawodnikom. Co robisz na co dzień?
Na co dzień no to trenuję oraz pracuję na stacji paliw.
Mhm.
Praca na stacji ułatwia mi troszeczkę trenowanie, ponieważ mam tydzień pracy, tydzień wolnego, taki system. I w tygodniu wolnym próbuję wykrzesać wszystko, co mogę. Czasem czuję się jak zawodowiec, <laughs> robiąc dwa treningi dziennie i wiem, że przez to też ten progres idzie nieco szybciej.
Świetnie, to jest yy, bardzo... Czyli jednak nie brakuje ci paliwa do trenowania.
Nie, nie, nie. Jest.
Okej.
Nie brakuje.
Okay. Paweł, powiedz mi, jak rodzina widzi to twoje trenowanie?
Rok temu, jak miałem walkę na amfiteatrze i tą drugą również wygraną, każdy się cieszy, wspiera mnie. Wiadomo, na początku rodzice byli nastawieni trochę inaczej.
Sceptycznie? Mhm.
Tak jest, martwili się bardzo. Tata na przykład nie chciał zbytnio, żebym walczył. Mama chciała, ale im bliżej walki to większe emocje, płacz. Ale teraz już jest wszystko ok, widzą, że mi to sprawia przyjemność, co jest dla nich, myślę, też ważne. I widzą, że się tym po prostu cieszę, nie? A dla rodzica wiadomo, jak ich dziecko się cieszy, no to zawsze lepiej, nie?
Czy w sobotę ktoś będzie ci kibicował w Amfiteatrze Szczecińskim z rodziny?
Yy, tak, będzie moja mama. Niestety taty nie będzie, bo pracuje na morzu. Niestety nie udało mu się zjechać. Będzie również mój brat ze swoją żoną, córką, więc będzie troszkę rodzinki i cieszę się, że będą i wygram dla nich tą walkę.
No dobrze, słuchaj, no to w takim razie życzymy Ci zwycięstwa, a przede wszystkim dobrej walki, bo to każdemu jednak to zwycięstwo zawsze z tych dwóch ktoś musi wygrać, a ktoś musi przegrać. Wierzę, że to będzie Twoja ręka. A przede wszystkim, że nie będzie żadnych kontuzji, bo to jest chyba rzecz, która najbardziej doskwiera później zawodnikowi, niż nawet może ta przegrana, która może się pojawić.
Tak jest, kontuzja zawsze może wykluczyć później na dłuższy czas, a przegraną się przełknie i da się dalej, ale jestem pewny, że teraz tylko ręka w górze i zrobię wszystko.
Czyli życzymy Ci świetnej walki. Ze mną był Paweł Borysewicz, zawodnik S B S-u Piątki, czyli w sobotę widzimy go w karcie wstępnej. No i jego wspaniały pojedynek, a jak mówił Radek Kramarz mi w kuluarach, to jest to pojedynek taki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli obydwaj macie dużo szans.
Tak jest, zgadza się.
Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję również.